Krok pierwszy. Z paska menu wybieramy File, New Project, ustawiamy nazwę na przykład sklep komputerowy, wybieramy typ aplikacji Windows Application, klikamy przycisk OK. Krok drugi. Ustawiamy kształt i wielkość naszego okna. Klikamy na napis Add New Data Source, aby dodać nową bazę danych. Zaznaczamy domyślnie wybrane Database, następnie przycisk Next. Dodajemy nowe połączenie. Zmieniamy typ źródła bazy danych na Microsoft Access. Klikamy OK. Następnie znajdujemy ścieżkę do pliku z bazą danych. Zatwierdzamy wszystko klawiszem OK. Klikamy Next i pojawi się nam pytanie, czy zmodyfikować połączenie i czy utworzyć kopię bazy w Twoim programie. Klikamy, że nie. Dochodzimy do kroku, gdzie trzeba zaznaczyć, jakie rzeczy z bazy danych mają zostać zaimportowane. Zaznaczamy wszystko i klikamy Finish. Krok trzeci. Z okna Common Controls wybieramy Tab Control i przeciągamy na naszą formatkę. Dopasowujemy kształt kontrolki do naszego okna. Następnie poprzez kliknięcie prawym klawiszem myszki na nowo dodany Tab Control wybieramy Add Tab. W efekcie doda się nowy Tab Page. Zaznaczamy okno znajdujące się pod Tab Page jeden i przechodzimy do zakładki Properties. W opcji Tekst zmieniamy nazwę z Tab Page jeden na cennik. To samo robimy z kolejnymi zakładkami odpowiednio z klienci i dodaj klienta. Krok czwarty. Przechodzimy do zakładki cennik. Po trzecim kroku pojawia się nam w oknie Data Source nasza baza danych. Rozwijamy część towary, klikając na krzyżyk znajdujący się koło napisu towary. Zmieniamy typ nazwy produktu na Combo Box i przeciągamy na naszą formatkę i dopasowujemy do wyglądu naszej formatki. Po przeciągnięciu nazwy towaru na formatce u góry pojawi się pasek, który nie będzie nam potrzebny i możemy go wyłączyć, klikając na niego prawym klawiszem. Następnie wybieramy Delete. Potem przerzucamy cenę sprzedaży na naszą formatkę. Zaznaczając okno nazwy towaru, po prawej stronie pojawi się grot strzałki, na który klikamy i w oknie Combo Box Tasks zaznaczamy Use Data Bound Items. Zaznaczamy kolejno, skąd ma pobierać dane. W zakładce Properties tam Data Bindings usuwamy z tekst to, co jest tam napisane, w przeciwnym przypadku będzie konflikt danych. Krok piąty. W oknie Data Source, tam w zakładce klienci zmieniamy nazwisko na Combo Box, tak jak w poprzednim kroku z nazwą towaru. Wszystko po kolei, to jest nazwisko, I D klienta, imię, ulica, kod pocztowy, miejscowość przenosimy na naszą formatkę.
Z Common Controls dodajemy do formatki button i w zakładce Properties zmieniamy jego tekst na usuń klienta. Teraz tak samo jak w zakładce Towary, tak i tutaj zaznaczamy nasz combo box o nazwie nazwisko i klikając na grot ustawiamy, skąd ma pobierać dane. Krok szósty. Klikając dwukrotnie na przycisk usuń klienta pojawi nam się okno, w którym należy wpisać kod programujący przycisk. Wpisujemy kod załączony do naszego trailera. Krok siódmy. Do zakładki Dodaj klienta dodajemy pięć labeli i pięć text boxów. Następnie zmieniamy tekst labeli odpowiednio: nazwisko, imię, ulica, kod pocztowy, miejscowość. Wszystko układamy, żeby wyglądało estetycznie i przejrzyście. Dodajemy button i zmieniamy tekst na Dodaj klienta. Krok ósmy. Klikamy dwukrotnie na button Dodaj klienta i wpisujemy kod załączony do trailera. Krok dziewiąty. Sprawdzamy, czy wszystko działa. Jak widać, wszystko działa bez zarzutów. Mam nadzieję, że trailer Wam w jakimś stopniu pomógł. Dziękuję za obejrzenie.